Rock, rock, rock bottle on the track, boy.
A, raz, raz, ziom. Ta, a. Spędził cztery doby nad ciałem martwej kobiety. Ksiądz powołania chciał odpuścić swej kochance grzechy. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Przecież był z nią bardzo blisko i mógł powiedzieć jej wszystko. Czułe słówka szeptał jej do ucha, mimo że nigdy nawet więcej okiem nie zamruga. Noc, podczas której się to stało, była bardzo długa. Ona była taka słodka, taka mała, taka krucha, ta, aż nie rozpruł jej powierzchni brzucha. Była bardzo chuda, krew tryskała na jej uda. Chciałby zmartwychwstała, wierzyła w cuda, wierzył, że się uda, mimo że ręka boska na jego modlitwy była głucha. Postanowił zrobić to sam, wskrzesić jej zmarłego ducha, żeby wiedział na sto procent, że kiedy ona tak szepta jej do ucha, on na pewno go słucha. Nad jej ciałem tańczyła kostucha, kiedy patrzył, a ta. Kiedy patrzył na nią nieprzytomnie odurzony bardzo sporą dawką uspokajających leków, wiedział, że zatrzyma ją na wieki wieków. To, że była martwa, to tylko taki mały, nieistotny szczegół. Przecież na ich miłość nie ma żadnych wzorców ani reguł. Siedział z nią przy morza brzegu, dawno już zerwali owoc zatrutego krzewu. Oparta o jego kolana je postarzała niema głowa, miłość Romea i Julii przy tym przypadku się chowa. Wiedział, że nikogo w życiu tak już nie pokocha. Minęła doba. Musiał przygotować na jej zmartwychwstanie wywar ze zmarłego niewinnego kota. Kiedy wszystko było już gotowe, zaczął głosić tajemniczą mowę, odchylając przy tym dziwny sposób swoją głowę. Blade dłonie miał spocone, przywdział czerwoną koronę, chciał mieć swą jedyną kochankę za żonę, jednak ku jego zdziwieniu nie wiedział czemu. Poszło coś nie tak, ona wypadła w niemy letarg, jemu zaczął wyginać się kark i odchylać nagle przestał. Nie miał jak, ona patrzyła na niego z góry, niczym ptak, wyznaczyła swej połówce szlak. Leżał obok, patrzył na nią pustynnym wzrokiem, już na zawsze będzie podążał za jej krokiem. Tak, tak.
Ja, ja biorę oddech, lecz znów brak mi tlenu. Ciągle egzystuję w tym ciasnym pomieszczeniu, w nieszczęsnym kącie, odrzucony w zapomnieniu, daleko wciąż sięga pamięć ku niemu Bożemu Narodzeniu i Izaka postanowieniu. Dobra, siemaneczko, to tyle. Pozdrowienia dla Bystrzycy, Brzegu i kurwa w ogóle kocham was wszystkich. Mam nadzieję, że wspomożecie mnie w tej trudnej walce i że udała mi się ta piosenka. Siemaneczko.